Gdzieś w odległej galaktyce istnieje mała planeta, dwa metry rozrywki, na której żyje on, ArczaN, zwany również Papito Arczanito, wielki człowiek. Poprosił mnie, abym was zaprosił na nową serię przygód z gry Star Wars Jedi Fallen Order. No witam was, moi drodzy. <laughs> Jak wam się podobał wstęp? Zawsze jak myślałem o Star Warsach, o tym, żeby zagrać w jakiekolwiek Star Warsy, zawsze myślałem, żeby nagrać je na YouTube'a z takim właśnie wstępem. To mi się, mam nadzieję, udało. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak wam się to podobało. Standardowo łapeczka w górę mile widziana. I cóż, moi drodzy, Star Wars Jedi Fallen Order na ekranach przed wami. Nie wiem jeszcze, jak długie będą odcinki. Przypuszczam, że będę robił to tak samo jak przy Call of Duty Vanguard. Jedna misja, jeden odcinek. Także zobaczymy. Gram oczywiście na padzie, nie? Na P S cztery Pro, mojej konsoli i, i na padzie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, co z tego będzie. Rozpoczynamy nową przygodę. Co by tu dać? Czas na sparowanie. Dla graczy, którzy są zaznajomieni z walką wręcz w grach akcji, pragną wyzwania. No dobrze, no spróbujmy to. Wszystko tak mniej więcej na pół. Spróbujmy. Zaczynamy przygodę, moi drodzy. Jestem ciekaw, jak się będzie przedstawiał nasz protagonista, nasz bohater. Co to będzie? Czy to będzie jakiś ukryty Jedi? Nie grałem w tą grę nigdy. Zawsze chciałem w nią zagrać, ale no na komputer mi nie pójdzie. I na konsoli to drogo, wiecie, cena. A teraz w miarę tanio. E, znaczy tanio. osiemdziesiąt złotych za E A Play usługę. I w tej usłudze jest właśnie Star Wars Fallen Order. Także można sobie pograć. osiemdziesiąt złotych na rok. Nie wydatek. A są też różne inne gry. Także zachęcam do skorzystania. No proszę. Jakaś planeta Imperium w odległej galaktyce. To jakieś złomowisko chyba jest. Te, takie statki.
Fajne, fa fajne wibracje y, są na padzie. Dodaje to ciekawego efektu.
Słuchaj, nie chcę ci psuć rytmu pracy, ale szef chce na słówko. To będzie niezłe. Oto on, szef.
Na linii dziesięć A wykryto błąd. Klamry się zacięły. Dwóch robotników musi wejść i zaczepić kable.
To nie będzie łatwe.
Gildia podwoi wam wypłaty.
No, Cal, taka forsa, fajna rzecz, co?
Dobra.
<laughs> Świetnie. Chodźmy.
Czyli, moi drodzy, pierwsza misja i taki swoisty chyba samouczek
Do roboty.
Jestem za tobą.
poruszania się. No i dup. Zwarzywiłeś już na wstępie. Ale fajne, fajne wibracje. Jak on ląduje, to pad wibruje. Fajnie to, fajny efekt.
Wybacz, Cal.
Nie przejmuj się.
Wątpię, żeby te narzędzia wytrzymały do końca zmiany.
Na górze.
Dobra.
Przodem, młody.
Wow. Ale widoki, moi drodzy. Tak jak myślałem, jakieś złomowisko, demontownia.
Spójrz tylko na to. Statek separatystów. Nie widziałem Luckerhulka od lat.
Tak. Od lat.
He, nieźle się na nim obłowimy.
No.
Dobra, w drogę.
Lecimy. Lecimy dalej. Tędy. No i coś się narobili. Yeah. No i pięknie.
W porządku?
To ja chyba tędy.
Tak, wszystko gra.
Juhu.
Spotkanie przy klamrach.
Um, um, um.
Natychmiast opuść tę barkę. Nie jesteś zatwierdzonym odpadem.
Ech, szkoda gadać.
Nie jesteś zatwierdzonym odpalem. Hmm, tak, tak się streamu, sprintuje. Tak.
Spokojnie!
Tylko przechodzę.
Mówiłem, żebyś wymienił stabilizator.
To są właśnie idealne gry podpada, tak mi się wydaje. Spokojne, wolne. Na razie nie ma żadnej akcji oczywiście, no. Oj. Zobaczymy, jak <laughs> dojdzie jeszcze jakaś walka.
To lekkomyślność.
Może być ciekawie, ale...
Witam!
Ciebie też. Tylko się nie zabij.
No.
Taki jest plan!
Nie, nie, nie zdupc się na dół.
Brzmi jak szczury złomowe. Ochyda. Tylko przechodzę. Nie musicie wychodzić z powitaniem.
Nagrywam ten odcinek dla was w niedzielę, ale nie wiem, czy wrzucę go tego samego dnia, czy dopiero tak jak zapowiadałem w poniedziałek. Zobaczymy, jak, jak mi to czasowo się uda ogarnąć, bo jeszcze muszę wyjść, wyjść z, z chaty.
Hej, Cal, spotkamy się przy klamrze.
W porządku, zaraz tam będę.
Niedziela jest. To opuść się kółko. Dobra.
O!
I cyk.
Skąd się wziąłeś?
Skąd ty się tu wzięłaś?
Ha?
Juhu. Oj. Już pierwsze warzywo. Dobra, jest. Mamy to. Mamy to, widzowie.
Patrz, przecinacz już tu jest! Pięknie!
Jaki przecinak?
Hej, czas na nas! Tak, pokaz skończony.
A, to. No dobra. Wejdę tu? Gdzie mam iść? Czekajcie. Chwila, moment. Muszę się ogarnąć tutaj. Tędy? Nie. Którędy ja to mam iść? Hmm. Może tu? Nie, tędy? Tędy, żebym przyszedł. A, do góry. No tak.
A wy, moi drodzy widzowie, graliście już w Star Wars jakieś? Ja swoją drogą wcześniej grałem w Battlefronta, ale to taki bardziej Battlefield ee, Star Warsowy niż taka fabułka.
Kal! Musisz użyć dźwigni tam na dole.
No i kiedyś tam dawno, dawno temu były jakieś Star Warsy, ale już nie pamiętam. Takiej starej generacji.
Zrobione. Teraz ty.
Chwila! W porządku, klamra zabezpieczona.
Ło!
Żyjesz?
Wszystko gra!
Ach, narobiłeś mi strachu.
Już!
Cyk.
Chwila, zajmę się tym. Gotowe.
Mhm.
Wracaj na górę.
Dziękuję bardzo.
Chodź no tutaj. Myśliwiec Jedi. Ale znalezisko.
O, Artu?
Prawdziwa żyła złota. Ten wrak leżał tu te cztery lata.
Czyżby to myśliwiec Luke Skywalkera?
Pięć.
Ktokolwiek tym latał, odszedł w blasku chwały. Ci Jedi. Ale tragedia. Zawsze mówiłem, że nie wszyscy to zdrajcy.
Ta, może.
Mamy chyba szczęśliwy dzień.
Hmm.
Imperium zdobędzie sporo porządnych materiałów. Tak, rozbieramy tu te statki tylko po to, żeby mogli z nich zrobić nowe.
Czyżby to był ukryty Jedi?
Niezła granda. Wszyscy nadstawiamy karku dla szefów. Na dodatek za Republiki lepiej płacili.
Ej, lepiej uważaj, co gadasz.
Posłuchaj mnie. Znaleźne za ten wrak to twoja przepustka z tego śmietniska.
Myślisz, że chcę się stąd wynieść?
<laughs> Daj spokój, jesteś jeszcze młody. Nie chcesz chyba skończyć jak ja. Bracie, poznaj swoje przeznaczenie. Zacznij w końcu żyć.
Poznaj przeznaczenie ścieżki Jedi, przyjacielu.
Jak uważasz, lepiej już chodźmy.
Nie jakbym mówił do ściany. Co?
O. Oj. Ale ślizgawka. Coś, coś dla fanów yy, zjeżdżalni. Ciekawe. Oj. I przykuciłem. O Jezus Maria. Ojej.
Rauf, żyjesz?
Kal! Nie, nie mogę się wspiąć!
Rauf! Trzymaj się!
No.
Zsuwam się!
Nie, nie puszczaj!
Nie, nie mogę!
Prau! Nie!
E, R jeden. Chodź, panie, Jedi. I tu taka moc petarda.
Wow!
Oj, nie do końca.
W porządku, Prau?
Wszystko gra, tylko utknąłem.
Pilot! Wydostanę nas! Trzymaj się!
Uważaj, Cal!
Uwaga! Ten złom ledwie lata!
Mm, to ładnie.
Trzymaj się! Prau, w porządku?
Tak. Dobra, musimy...
Musimy iść, dawaj.
Tak.
Musimy iść, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Co się stało? Co tam się stało? Ty to zrobiłeś? Co? To była moc, prawda?
Zapomnij o tym, dobrze?
Ale, ale, ale ja je znam, znam te opowieści.
Zaufaj mi.
No, słyszałem, są nagrody za takich jak ty.
Prau, wiem! Wiem.
Tak, dobra.
<laughs> Fajny przyjaciel.
Musimy uważać.
Tak.
Mam nadzieję, że go nie skusi mamona. Mamona. No i co, moi drodzy?
Trzymasz się?
E, tak, a ty?
Tak. Cal. Pracujemy już trochę razem.
Taki samouczek.
Nigdy nie widziałem, jak robisz coś takiego.
Samouczek.
<laughs> A przeszliśmy razem piekło. <laughs> Więc wiele dla mnie zaryzykowałeś. A nie wiem, jak ci się mogę odwdzięczyć.
Nie ma sprawy. Serio.
No, nie musisz się tak martwić o mnie. Myśl lepiej o sobie. Może powinieneś, wiesz, ulotnić się.
Skoczę tylko do siebie, zabiorę rzeczy. Taper zwisi mi przysługę.
Hmm. Słyszałem, że był na Nar Shaddaa.
Tak. Przez jakiś czas się nie zobaczymy.
Tak.
Hmm, pożegnanie z przyjacielem ze złomu.
Jasne, Cal.
Hmm.
Dobrze, moi drodzy, to na tyle w dzisiejszym odcinku. To był taki prolog, wstęp do początku naszej serii. E, krótki odcinek. E, także, moi drodzy, dajcie znać, dajcie znać w komentarzu, czy wolicie takie odcinki krótkie, czy może trochę dłuższe, dwadzieścia, pół godziny. Dajcie znać w komentarzu, a jeżeli ten materiał Ci się podobał, <laughs> oczywiście wstęp, jak Ci się podobał, to zostaw łapeczkę w górę. E, jeżeli chcesz być na bieżąco, to oczywiście subskrypcja mile widziana. I cóż, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam e, miłej niedzieli. Miłej niedzieli. Wrzucę to Wam dzisiaj, zaraz, bo to chwila, moment i będzie na YouTubie. Do godziny trzynastej, czternastej, do obiadku. Będziecie mieli taki swoisty odcineczek. A ja się z Wami żegnam. Eee, to byłem ja, ArczaN z planety dwa metry rozrywki. <laughs> Także trzymajcie się, miłej niedzieli, miłego popołudnia. Cześć, cześć!